Witam Was serdecznie, z tej strony Grzegorz Idzikowski. No dzisiaj jakość filmu na pewno będzie o wiele lepsza, bo byłem przygotowany na to, żeby nagrać film, pokazać Wam no to największe wydarzenie, które odbywa się co roku w Jarocinie, czyli nasz Jarociński Festiwal. Ale akurat no, nie wyrobiłem się, bo praktycznie przed chwilą wróciłem z treningu. Jak wcześniej też wspominałem, no, uprawiałem wyczynowo piłkę nożną, teraz już praktycznie tylko rekreacyjnie, ale właśnie dzisiaj miałem spotkanie z chłopakami, troszeczkę pograliśmy i no, nie zdążyłem się wyrobić, ale mam nadzieję, że do niedzieli uda mi się nagrać film, pokazać, jak to wygląda od środka. Przede wszystkim dla tych osób, które nie mogły przyjechać, które nigdy nie były tutaj na Jarocińskim Festiwalu, bo to jest no, kawałek historii polskiego rocka. Ale jeśli chodzi o dzisiejsze nagranie, to chciałbym też nawiązać do wideo Tomka Damiana, który po raz kolejny zainspirował mnie i myślę, że innych też. Pokazał, że jeśli człowiek jest zdeterminowany, jeśli człowiek postawi sobie wyzwanie i chce temu wyzwaniu sprostać, no to może nagrywać filmy praktycznie wszędzie. On jest w tej chwili na urlopie, ale nagrał wideo i jak powiedział, będzie nagrywał cały czas. Dlatego to jest taka inspiracja dla nas wszystkich, żeby być wytrwałym w dążeniu do celu, żeby się nie poddawać i sprostać wyzwaniom, jakie przed sobą stawiamy. To by było na dzisiaj wszystko. Tak jak mówiłem, postaram się albo jutro, albo w niedzielę nagrać dla Was film prosto z festiwalu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.